Bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym sobie zrobimy recenzję tych oto klapków, jakimi są Adidas Adilette 22, które powstały rok temu i stąd nazwa Adilette 22, bo Adilette to ogólnie seria klapków od Adidasa, a 22 nawiązuje do roku, w którym zostały one wypuszczone. Ich retail w tym momencie wynosi około 300 zł i sobie chcę o tym odpowiemy w dzisiejszym odcinku, albo przynajmniej postaram się odpowiedzieć Wam, czy są one warte tego zakupu, oraz porównam potem je do Yeezy Slide'ów i odwołam się do całej dramy, która miała miejsce rok temu, czy one rzeczywiście są podróbkami Yeezy Slidesów, jak to zarzucał Kanye. Więc no, zapraszam do oglądania. Na koniec będzie on feed, będę jeszcze robił jakieś tam wywody i no, zapraszam. A więc zacznijmy sobie od rzeczy najprostszej, czyli od wzornictwa. Według mnie wzornictwo tych klapków jest naprawdę rewelacyjne. Jeśli chodzi o to, co jakby dla mnie jest serio fajne w tym design, znaczy w tym klapku, to design. Design jest naprawdę kosmiczny. I z tego, co Adidas mówi, to projektując te klapki nawiązywał do ekspedycji na Marsa i do skał, które tam na tej planecie występują. Jak dla mnie, może po prostu to przez kolorystykę, bardziej wygląda, jakby ekspedycje miały być na Księżyc, bo czemu nie? Może jakby to była kolorystyka jakaś czerwona albo inna, to by miało jakieś inne zdanie. Ale naprawdę ten klapek jest kosmiczny, więc <laughs> serio, design jest rewelacyjny. Bardzo mi się podoba to, że on nie jest właśnie taki prosty, tylko właśnie taki skomplikowany, bo większość prostych modułów, które wyglądają jak mydelniczki ustalne, są po prostu podróbkami albo bardzo mocno inspirowane Yeezy Slidesami. Natomiast ten design jest dużo bardziej unikalny, unikatowy i 10 razy bardziej niepowtarzalny. Bardzo fajnym w ogóle elementem to jest według mnie ta podeszwa. Według mnie ta podeszwa to jest majstersztyk design. Bardzo mi się podoba to, że mamy tutaj właśnie takie fajne wgłębienia i że ona po zależności od światła, czy jesteś jasno, czy ciemno, to widać te wypustki, które tutaj są na podeszwie, bądź ich też nie widać. Ponieważ mamy tutaj te wypustki i tutaj mamy jeszcze takie właśnie wgłębienia. Nie wiem, czy je będzie widać, raczej będzie, więc no i według mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jeżeli tego nie było widać, no to Wam pewnie zrobię za jakieś zdjęcia, ale serio, fajnie to wygląda, fajnie to się prezentuje. Jest to bardzo unikatowe, jeśli chodzi o samego tego klapka, jeśli chodzi o samą bryłę, no to fajna jest właśnie ta podeszwa, że ona nie jest taka prosta, tylko jest ona właśnie bardzo kosmiczna i jakby wygląda zupełnie inaczej. Wadą pewnie będzie to, że będzie się ona ścierać, że ona na pewno długo jakby tak może nie posłuży, choć nie wiem, może się zdziwię, ale naprawdę bardzo fajnie wyglądają te mini elemenciki, które odstają, ta ich nierówność i tego nawet nie czuć na nogach. Na nogach one są serio bardzo wygodne, jeżeli już możemy w ogóle by zacząć temat wygody, no to one są serio wygodne. Nie mogę powiedzieć, że są wygodne jak slajdy, skłamałbym. Slajdy są wygodniejsze, może to przez to, że po prostu mają grubszą podeszwę, może to też przez to, że Adilete'y mają tutaj tak jakby linie, mają jakby tutaj takie wypustki z gumy, które jakby to powiedzieć, czasami czuć, które odznaczają się i są one zauważalnie odczuwalne, jeśli chodzi o odczucia moje, to je czuć. To nie jest tak, że ich nie czuć, bo to czasami potrafi drażnić. Kolejną bardzo fajną rzeczą, którą mi się w nich podoba, to jest też może dostępność kolorystyk. Kolorystyk jest w bród. Nie wiem, czy nie wszystkie są permanentne, czy są jakieś limitowane, bo przykładowo tą kolorystykę spotkałem tylko w Foot Lockerze. Na stronie Adidasa jej nie widziałem, w innych sklepach ich nie widziałem, chyba nie licząc jednego, który miał ostatnie rozmiary, więc nie wiem, czy przykładowo wszystkie kolorystyki są permanentne, które są wieczne, czy są też przykładowo jakieś, które są bardziej limitowane, które są ograniczone sztukowo, czy po prostu to jest zrobione na masówkę. Nie wiem, choć się może domyślam. W ogóle co do samej kolorystyki, to jest ona fajna. Jest ona bardzo, bardzo prosta. Cały czarny klapek, choć to nie jest taki do końca czarny. To jest bardziej taki jakby szarawy, no grafitowy, taka jakby może wypłowiała czerni. Nie umiem tego opisać, bo ten kolor jest z jednej strony czarny, z drugiej strony szary, z innej strony trochę grafitowy. Jakby w zależności od padania światła on trochę inaczej wygląda. To nie jest taka nasycona czerń, jakby to jest taki bardzo mocny szary, który w niektórych miejscach przechodzi w czerń z małym napisem, który jest tutaj w kolorze czerwonym. Czyli stąd w ogóle na mnie jest to kolorystyka bred, bo jest to czarny, jakikolwiek czarny, bo tak, to dla mnie jest trochę czarno-szarawy, z napisem tutaj tym czerwonym, który się odnosi do samej marki, bo the brand with the three stripes, no to oczywiście jest nawiązanie do trzech pasków od Adidasa. Więc no. Kolejną rzeczą, która mi się też podoba, to to, że przykładowo Mamy fajne napisy od środka jak w Yeezy. Czyli mamy tutaj napis 10 UK, czyli rozmiar tego klapka, bo jakby to powiedzieć, w środku mamy metkę, bynajmniej ja miałem, tyle że wchodziłem w nich trochę i ona się gdzieś mi zgubiła, kompletnie nie wiem, gdzie ona jest. Oraz z drugiej strony mamy napis Originals, Adilette 22 i Made in China. No i tutaj bardzo fajne jest według mnie rozwiązanie, bardzo ciekawe i mi się osobiście ono cholernie podoba, bo to jest wreszcie coś innego aniżeli zwykłe, nudne klapki. Więc ciekawe, ciekawe. Kolejną rzeczą to może już będą same jakby te skały. One są nawiązanie jakby do tych skał, czyli że macie warstwę na warstwie, bo jakby jest to warstwa skał na skale i skale i nawet cała góra tutaj jest taka fajnie wybrzuszona, jakby to była właśnie taka skala na skale. Tylko że naprawdę ciekawie to wygląda. Kolejną rzeczą to może już przejdźmy do samej dramy. Według mnie ten klapek jest inspirowany slajdami. To nie jest podróbka slajdów. Na pewno nie mogę powiedzieć, że ten klapek jest podróbką. No, temu to daleko. Akurat jeszcze, żebym ja mógł nazwać jakąś tam większą bądź mniejszą podróbką. Według mnie te klapki są po prostu bardzo mocno inspirowane pod względem materiałów oraz samego kształtu, ewentualnie jeszcze niektórych kolorystyk. I to jest jedyna rzecz, w której mogę powiedzieć, że tak, te klapki są inspirowane, bo jeśli chodzi o sam design, jest on zupełnie inny. To jest wzięcie po prostu bryły danego klapka i przerobienie go o 180 stopni. Tam mamy bardzo owalne, bryłowate kształty, które fajnie się uzupełniają. Tutaj mamy tam mamy taką ala mydelniczkę. Tutaj mamy kompletnie inne, ostre kształty, które widać, że są kompletnie inne. Sam klapek się gdyby nie, sam klapek się zupełnie inaczej według mnie prezentuje na stopie, co Wam pokażę na koniec w On Feet. Więc jak mam być szczery, no nie mogę powiedzieć, że to jest podróbka. Nawet zmienili chyba specjalnie logo te trzy paski, które są w slajdach na listka, żeby to bardziej podkreślić. Według mnie taką podróbką slajdów to mogą być te Nike, które ostatnio wyszły, które mają kolorystyki, kształt praktycznie identyczny, tylko że ktoś troszeczkę w coś pozmieniał i dodał swoje logo. I to kosztuje 250 zł. Ale dobra, na sam koniec. Według mnie nie, to nie jest podróbka, to jest po prostu bardzo mocna inspiracja, która została kompletnie inaczej zaprojektowana, która ma po prostu parę nawiązań do Yeezy. A teraz czy warto je kupić? Odpowiedź jest prosta. Jeżeli Was nie stać na wydanie resellu na slajdy, czyli 500 plus, bo one od 500 zł zwyż kosztują, No to kupcie te. Nie zawiedziecie się, naprawdę są bardzo fajne, są wygodne, są uniwersalne, pasują do wielu fitów. Bierze się je o jeden w górę. Ja wziąłem o dwa, bo lubię po prostu mieć buty na zapas, żeby po roku ich nie wywalić oraz lubię troszeczkę luzu. Ja mam normalnie 42, jak brałem 43, były na styk, więc wziąłem 44, które są troszeczkę przydużawe, ale mniejsza z tym. <laughs> Ale sam klapek jestem w stanie polecić. Według mnie jest lepszy niż to coś, co wypuścił Nike, bo tutaj po prostu jest wzięcie tego i przerobienie, a tam po prostu jest podrobienie, więc to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie sobie łapkę w górę. Teraz będziecie mieć pewnie on fit tych klapków i no. To było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i no. Bajo! I tak już może podsumowując, no to perspektywa z góry, no to tak się one prezentują. Według mnie jest bardzo fajna. Klapki się serio są ładne, jak leżą u nas. No muszę przyznać, że no mi się to podoba, naprawdę. Jak dla mnie jest to serio fajne. Fajne i nawet powiem tyle. Nie wygląda to jakoś źle, nie wygląda to jakoś zbytnio kiczowato. I serio podobają mi się, jak już mówiłem, i jeżeli mam do wyboru jakieś fity w szerokich spodniach do nich, a właśnie takich krótkich, no to według mnie długie fajniej wyglądają, ponieważ one spoko opadają na tego klapka i to się fajnie właśnie uzupełnia. Jeszcze sorka za to, że przykładowo jak były te krótkie spodnie, no to skarpety były w dziwnej perspektywie, ale po prostu mam do teraz no nogę złamaną poniekąd i zerwane ścięgna, więc to też przez to trochę, <laughs> więc no, ale jak mam być szczery, to i tak wolę je w szerokich. Więc jeżeli mam je w ogóle polecać do jakichś kroi spodni fitować, no to do begi, do zwykłych takich troszkę szerszych, może do regulari, znaczy do regularów, ale już takich, nie wiem, skinny, mami jeansów, albo przykładowo jeszcze ten, właśnie tych jakichś innych rurek, to odradzam, bo to by wyglądało po prostu źle. Wyobraźcie sobie te klapki jakieś, nawet stópki do tego kurna rurki. To by dobrze nie wyglądało, a tak to mam wrażenie, jakby co serio się spoko prezentowało.